Wolno ssące V10 na prawym. To może być bardzo ciekawy pojedynek. Aż tam jestem ciekaw, jakie będzie rozstrzygnięcie. Na pewno dadzą dobry show. No dobra, Tesla Model 3 i Waldek na starcie.
Ale cichutka.
No ale opony troszeczkę przypiszczały tam. Jak prawym 3, 6, Dawid Szczepaniak w swoim Rushu. Pierwsze miejsce zajął właśnie ten Mustang, a drugie miejsce, no możecie też zaklaskać Jankowi, bo to są jego pierwsze zawody. Brawa dla Janka za to, że przyjechał i pokazał swoją korwetę. Okej, mamy już Dawida Szczepaniaka na lewym torze i Janka Sołtysiaka na prawym. Mam nadzieję, że tutaj przepisy RODO nie obowiązuje, bo wyczytuję z imienia i nazwiska, ale okej, już teraz dla nas najważniejsze jest to, że pomarańczowy, żółta korweta to auto bardziej seryjne, bardziej przewidywalne.
Szybki. On chyba najszybciej pojedzie.
Dobra, mamy Dawida Szczepaniaka, który pojedzie wolny przejazd. On w tym momencie jedzie tak jakby półfinał i chce skorzystać z tej możliwości przetestowania auta. Dawid Szczepaniak w swoim Mustangu Rush, 5 litrów pojemności i kompresor śrubowy o pojemności 2,3 litra. To nie 6. Obydwa auta są doładowane, obydwa to kompresory. Oczywiście na prawym torze Chevy LT4. Auto wyposażone oczywiście w track mode, beast mode. Myślę, że zawodnik też będzie mógł korzystać z tego, a na lewym torze 707 koni w Hellcacie. Hellcat jeszcze patrzył na prawy tor, co się dzieje. Sam się dziwię, dlaczego takie opóźnienie.